Jezus Chrystus. Droga młodzieży, starsza i młodsza, bardzo was serdecznie pozdrawiam wraz z młodzieżą z archidiecezji warmińskiej. Chciałbym dzisiaj wam opowiedzieć o tym młodym świadku Eucharystii, o którym mówimy w swojej diecezji od 2 lat. O młodym, błogosławionym Karolu Acutisie. Zapewne wielu z was o nim słyszało. Młody chłopak, który zmarł w 2006 roku, zaledwie 15 lat, zachorował na ostrą białaczkę i oddał swoje życie Panu Bogu. Kościół go zauważył i ogłosił błogosławionym, czyli młodym chłopakiem, który jest w niebie. I moglibyśmy powiedzieć, co tu nadzwyczajnego. Ale młody chłopak, Włoch, który tak naprawdę nie różnił się niczym od nas. Tak naprawdę mógłby dzisiaj być z wami na tych sektorach, na tych polach lednickich, na których dzisiaj się znajdujemy. Jak spojrzycie na telebimy, to zauważycie obraz Karola, zdjęcia, które się zachowały. Młody chłopak, który pokazywał swoim życiem, że warto iść za Panem Jezusem. I zobaczcie, młody chłopak, który mając 7 lat, dzięki zgodzie proboszcza, otrzymuje pierwszą komunię świętą. I wyobraźcie sobie sytuację, że ten młody chłopak, dziecko, mówi sobie w sercu, a później mówi swoim rodzicom, że chce chodzić codziennie do kościoła. Wyobraźcie sobie minę rodziców, a szczególnie jego mamy, która chodziła jak czasami standardowi katolicy 3 razy do kościoła w ciągu życia. Na pogrzeb, na ślub, może czasami na Boże Narodzenie, albo poświęcić pokarmy w Wielką Sobotę. Mama tak kochała swojego Karola, że chodziła z nim do tego kościoła, prowadzała go. Młody chłopak, który postanawia, że będzie chodził codziennie do kościoła. I to robi do końca swojego życia. Co tydzień się spowiada. I moglibyśmy powiedzieć, no to jednak jest jakiś święty. Jest to jakiś świętoszek, jakiś chłopak, który jest mega odklejony od nas. Bo jak mogą się zachowywać tak nastolatkowie? I wyobraźcie sobie sytuację, że Karol tak naprawdę oprócz swojej pobożności nie odróżniał się niczym od swoich kolegów i koleżanek. Kochał jeść nutellę, czyli słodycze, tak jak wielu z nas. Jadł frytki z jednej restauracji, do której lubimy chodzić.
Ubierał się normalnie jak każdy nastolatek. Chodził w najkach, w dżinsach, w dresach. Pokazywał, że jestem zwykłym chłopakiem, który kocha grać na instrumentach, na saksofonie, który kocha pływać, który kocha grać w piłkę nożną. No i uwaga, też jego wielki konik, czyli zainteresowanie, czyli informatyka. Lubił tworzyć strony internetowe. Chodził ciągle z kamerą i nagrywał krótkie filmiki. Moglibyśmy powiedzieć, i ja w to wierzę, że dzisiaj, jeśli byłby dzisiaj z nami, chodziłby z kamerką, nagrywał, a później wrzucałby to w media. Sądzę, że byłby jednym z lepszych youtuberów dzisiaj. Karol, który kochał pasję, kochał to, żeby pokazywać innym swoim kolegom i koleżankom, że warto pokazywać w internecie swoją wiarę. Miał założone konto na Facebooku, maila, telefon, jak każdy zwykły nastolatek. Lubił grać. Nie wiem, czy wiecie, grał na jednej konsoli. Wtedy PlayStation 2. Lubił grać tak jak każdy z nas. Uwaga, kto z nas lubi grać w gry komputerowe? Ręka do góry. Uwaga, podnosimy. No oczywiście, że tak. Zobaczcie, pokazujemy Karola jako zwykłego chłopaka. Ale ta jego niezwykłość dokonała się w tym, jak on te 15 lat życia przeżył. I to, co mogę powiedzieć, i to, czym jestem zafascynowany jego życiem, to to, jak wyglądały ostatnie 2 miesiące jego życia. W październiku źle się poczuł. Rodzice zawieźli go do szpitala i wyobraźcie sobie sytuację, że dostaje wyrok. Tak jakbyś dostał po głowie kijem informację od lekarza. Za 2 miesiące umrzesz. Masz ostrą białaczkę. Nie wiem, jak ja bym się odnalazł w takiej sytuacji. Czy bym się gniewał na Pana Boga? Czy byłbym obrażony na cały świat? Czy bym się zamknął na wszystkich? Na wszystkich bym się obrażał? Ale co zrobił Karol? Karol do końca swojego życia, te ostatnie swoje 2 miesiące, przeżył z uśmiechem na twarzy. Przyjmował cierpienie, nie chciał, żeby inni się o niego martwili. Są historie mamy, która mówi, że kiedy mu było ciężko, prosił mamę przy łóżku, żeby odmawiała z nim różaniec. Karol, który na co dzień kochał Eucharystię, codziennie chodził do kościoła. Mówił za każdym razem do swoich kolegów i koleżanek takie najbardziej znane jego zdanie i powiedzenie: Eucharystia to moja autostrada do nieba.
Dla niego Eucharystia była najprostszą drogą do nieba. I to pokazywał swoim życiem. Pokazywał to w internecie, tworząc strony internetowe o cudach eucharystycznych. Pokazywał to swoim życiem. Jak wejdziecie sobie na YouTube'a, to znajdziecie jeden z jego ostatnich filmików, które nagrał, które znalazła mama na jego komputerze. To były 2 miesiące przed jego śmiercią, kiedy on już dowiedział się o tym, że umrze. Wiecie, co powiedział wtedy błogosławiony Karol? Że cieszę się, że umieram, bo wierzę, że każdy dzień, który przeżyłem, podobał się Panu Bogu. I wyobrażacie to sobie? Ja starszy nie potrafię sobie tego wyobrazić. Jak ja przed chwilą swojej śmierci mam powiedzieć, cieszę się, że umieram. Nie potrafiłem tego na początku zrozumieć, jako ksiądz, który poznawał tą postać. Zakochałem się w błogosławionym Karolu i dopiero kiedy poznałem jego historię, zrozumiałem, dlaczego potrafił powiedzieć przed swoją śmiercią, że cieszy się, że umiera. Bo tak może zrobić tylko wierzący człowiek. Tylko wierzący człowiek, który do końca swojego życia, w tych ostatnich 2 miesiącach swojego życia, pokazywał, że warto cierpieć, że warto przyjąć te cierpienie. I przyjął te cierpienie za innych, żeby innym było lżej. On wiedział doskonale, że ta Eucharystia doprowadzi go do nieba, że to jest najprostsza droga. Wiecie, błogosławiony Karol, kiedy mówił o Eucharystii swoim rówieśnikom, gdzie znajdziemy różne filmiki i świadectw o tym młodym człowieku, to wszyscy jego znajomi mówili, on niczym się od nas nie odróżniał, ale miał swoje zasady, żył swoim życiem, konkretnym, zasadami, którym kierował się dzięki swojemu Bogu, do którego codziennie chodził. I wyobraźcie sobie sytuację, kiedy Karol mówi, że dzięki Eucharystii ma siłę do tego, żeby codziennie mówić i dzielić się dobrymi uczynkami. Do tego miał siłę. Nam często tej siły brakuje. Często jest nam bardzo ciężko. I często zapominamy o tym, że obok mamy Boga, który może mi pomóc. I błogosławiony Karol o tym doskonale wiedział.
Wiedział o tym, że siły może czerpać od Boga. I te siły pomogły mu przetrwać swoją śmierć, odchodzenie z tego świata, gdzie nawrócił wielu swoich kolegów. Koledzy, którzy mówili o tym, że Karol, mając swoje zasady, potrafił czasami do nas podejść i powiedzieć: słuchaj, źle się zachowałeś, źle coś zrobiłeś. Wiecie, jak reagowali jego znajomi? Przyjmowali to, jakbyśmy powiedzieli to kolokwialnie, na klatę. Przyjmowali i wiedzieli doskonale, że to jest prawda, co mówi Karol. Stawał z autorytetu Pana Jezusa. I wszyscy inni o tym doskonale wiedzieli. I dlatego szanowali go i przyjmowali to, co on im mówił. Eucharystia dawała mu siłę do tego, żeby przeżyć każdy dzień. Przez naszą Polskę przejechały relikwie błogosławionego Karola. Była ogólnopolska peregrynacja relikwii Karola. Wielu młodych ludzi mogło go poznać. Dzisiaj relikwie przywiozłem wraz z młodzieżą z naszej diecezji. Relikwie, które u nas na co dzień znajdują się w Olsztynie, ale tak naprawdę nie ciągle są w tym Olsztynie, bo ciągle wędrują. Nie jestem w stanie już policzyć, ile relikwie Karola przejechały kilometrów po całej naszej archidiecezji, gdzie wiele szkół, parafii, wspólnot młodzieżowych mogło poznać historię błogosławionego Karola, gdzie wielu księży z mojej archidiecezji angażowało się w te wydarzenia. I dzięki temu Karol w naszej archidiecezji jest bardzo znany. Dlatego dziękuję, że mam taką możliwość powiedzieć wam o tym młodym świadku wiary, że to jest dobry ziomeczek, który może być obok mnie i może mi pomagać. Chciałbym, żebyście dzisiaj mieli w głowie jedno, że był taki chłopak i jest, który jest w niebie, który jest i może stać się moim dobrym ziomeczkiem, który będzie mi pomagał, który będzie mnie wspierał, który będzie dodawał mi sił, że warto się do niego zwracać. Więc chciałbym, żebyśmy pamiętali o tym największym przesłaniu tego młodego chłopaka do wszystkich młodych. On widział wiele rzeczy, które były trudne w życiu młodego człowieka. Ale najważniejsze w jego życiu było to, żeby pokazać, że ta Eucharystia to moja autostrada do nieba. Uwaga! Czy jesteśmy w stanie powtórzyć to hasło i iść za chwilę na tą Eucharystię razem z Karolem, z naszymi sercami, na te największe wydarzenie, które za chwilę odbędzie się tutaj, na tym ołtarzu?
Uwaga! Czy jesteśmy w stanie powtórzyć? Eucharystia to autostrada. Eucharystia to... Eucharystia to... Dzięki!